19. Trzeci atak. Teraz zatem ów skarb, co był tak długo przedmiotem wszystkich myśli księdza, mógł zapewnić szczęście temu, którego Faria pokochał jak syna. Nabierał więc w jego oczach podwójnej wartości. Co dzień mówił tylko o tym, ile dobrego dzięki sumie 300 milionów można by w naszych czasach uczynić dla przyjaciół. Ale wówczas Dantes pochmurniał, przypominał sobie bowiem przysięgę zemsty i zaczynał myśleć tylko o tym, ile zła swoim wrogom mógłby wyrządzić człowiek posiadający 300 milionów. Ksiądz nie znał wyspy Monte Christo, ale Dantes znał ją dobrze. Często przepływał koło tej wysepki położonej 25 mil od Pianosy, między Korsyką a Elbą, raz nawet zarzucili przy niej kotwicę. Wyspa ta była i jest nadal zupełnie bezludna. Jest to skała niemal w kształcie stożka, którą jakiś wybuch wulkaniczny wypchnął z głębi mórz na powierzchnię. Dantes narysował Farii plan wyspy, a Faria radził Dantesowi, w jaki sposób powinien postępować, aby odnaleźć skarb. Dantes jednak był daleki od entuzjazmu księdza, zwłaszcza od jego ufności. Wprawdzie nie wątpił już bynajmniej, że Faria nie cierpiał na chorobę umysłową, a sposób, w jaki doszedł do swego odkrycia, które rzuciło nań cień szaleństwa, wzmógł tylko podziw Edmunda. Ale nawet założywszy, że ów skarb istniał, Edmund nie mógł uwierzyć, że przetrwał tam do tej pory. Tymczasem, tak jakby los chciał odebrać więźniom ostatnią nadzieję i dowieść im, że są skazani na wieczną niewolę, dosięgło ich nowe nieszczęście. Wyremontowano bowiem galerię od strony morza, która od dawna groziła zawaleniem. Ponaprawiano przypory i zatkano ogromnymi głazami jamę, którą Dantes zdążył do połowy zasypać. Gdyby nie to zabezpieczenie, do którego, jak sobie przypominamy, skłonił Dantesa ksiądz, spotkałoby ich daleko większe nieszczęście. Odkryto by ich zamiar ucieczki i rozłączono więźniów na zawsze. Nowe zatem drzwi, mocniejsze i trudniejsze do pokonania, zatrzasnęły się przed nimi. Widzi ksiądz teraz, mówił Edmund z łagodnym smutkiem do Farii, że Bóg nie chce mi nawet przyznać tej zasługi, którą ty nazywasz poświęceniem. Przyrzekłem ci, że nigdy księdza nie zostawię, a teraz nie mógłbym nawet nie dotrzymać tej obietnicy. Nie dostanę się do tego skarbu, podobnie jak ksiądz, bo żaden z nas stąd nie wyjdzie. Zresztą moim prawdziwym skarbem, przyjacielu, jest ten, który tkwi w posępnych skałach Monte Christo Ale obecność księdza, przebywanie z księdzem przez 5 lub 6 godzin dziennie, pomimo czujności naszych dozorców, i ten promień mądrości, którym ksiądz oświecił mój umysł, języki, które ksiądz mi zaszczepił, nauki, które ksiądz uczynił mi tak łatwymi dzięki jasności zasad, do jakich je sprowadziłeś. To jest mój skarb, najdroższy przyjacielu. To jest bogactwo, którym mnie uszczęśliwiłeś. Niech mi ksiądz wierzy i przestanie się dręczyć więcej. To dla mnie znaczy od beczek złota i szkatuł pełnych klejnotów więcej. Być z księdzem ile tylko można najdłużej, słuchać księdza i doskonalić się dzięki jego mądrym słowom, hartować duszę, przygotowywać całe moje ja do wielkich i strasznych zadań, abym mógł je wypełnić, jeśli wyjdę stąd kiedyś tak dobrze, żeby rozpacz, za której głosem byłem już gotów pójść, nim poznałem księdza, nie miała już do mnie przystępu. Oto moja własna fortuna. I ta na pewno nie jest tylko chimerą. Ksiądz dał mi w ten sposób prawdziwy skarb i żaden władca na ziemi, choćby był podobny do Cezara Borgii, nie potrafiłby mi go wydrzeć. Kolejne dni, jeżeli nie były dla nich szczęśliwe, to przynajmniej mijały dość szybko. Faria, który przez tyle lat milczał o skarbie, dziś przy każdej okoliczności naprowadzał na ten temat rozmowę. Jak przewidywał, prawą rękę i lewą nogę miał zupełnie sparaliżowane i nie miał już nadziei, że odzyska w nich kiedyś władzę. Rozmyślał teraz już tylko o swym młodym towarzyszu, o jego ucieczce, o jego przyszłości i cieszył się tym ze względu na niego. Z obawy, żeby testament nie zginął kiedyś lub nie został zniszczony, kazał Dantesowi nauczyć się go na pamięć. Następnie zniszczył drugą część pisma w przekonaniu, że choćby ktoś znalazł pierwszą, nie będzie w stanie odgadnąć jej sensu. Czasem całe godziny schodziły Farii na udzielaniu Edmundowi wskazówek, które mogły mu się przydać po ucieczce. Od dnia, w którym odzyska wolność, od tej godziny, od tej chwili, jedna tylko myśl miała go zajmować: dostać się na Monte Christo, pozostać tam samemu pod jakimś pretekstem niebudzącym podejrzeń, a skoro już będzie tam sam jeden, odszukać tajemnicze groty i przeszukać wskazane w testamencie miejsce. Tak upływały godziny, dosyć znośnie, chociaż nie bardzo szybko. Faria nie odzyskał władzy w ręce i nodze, ale wróciła mu zupełnie dawna przenikliwość umysłu i powoli wdrażał Dantesa w ów pełen cierpliwości i wyrafinowany zawód więźnia, który pozwala zrobić coś z niczego. Stale więc się czymś zajmowali. Faria, obawiając się starczej inercji, Dantes, aby stłumić niemal wygasłe wspomnienia przeszłości, które błąkały się w jego pamięci niby odległe światełka zagubione w ciemności.
Pomimo tego pozornego spokoju, ile powstrzymywanych porywów i westchnień stłumionych czaiło się w sercach obu więźniów. Ujawniały się jedynie wtedy, gdy Faria zostawał sam, a Dantès wracał do swojej celi. Pewnej nocy Edmund nagle zerwał się ze snu, bo mu się wydało, że ktoś go woła. Otworzył oczy i usiłował przebić wzrokiem gęste ciemności. Usłyszał nie tyle swoje imię, ile jakiś rozpaczliwy głos, który usiłował wyartykułować jego imię. Uniósł się na łóżku, z przerażenia oblał go zimny pot. Jął nasłuchiwać. Nie było wątpliwości, jęki pochodziły z celi jego towarzysza. Wielki Boże, wyszeptał Edmund. Czyżby to... Odsunął łóżko, odwalił głaz, wczołgał się do tunelu. Gdy dotarł do końca, płyta była podniesiona. W świetle nieforemnej lampy, którą już opisywaliśmy, Edmund ujrzał starca. Stał blady, czepiając się palcami poręczy łóżka. Jego twarz była zmieniona owymi straszliwymi symptomami choroby, które znał już dobrze, a które go tak przeraziły, że jakby zobaczył je po raz pierwszy. Cóż, przyjacielu, rzekł Faria z rezygnacją, rozumiesz, co się dzieje, prawda? Nie muszę ci tłumaczyć. Edmund krzyknął boleśnie i tracąc zupełnie głowę, rzucił się do drzwi, wołając: na pomoc! Na pomoc! Faria miał jeszcze tyle siły, że zdołał chwycić go za rękę. Cicho, rozkazał, albo zginiesz. O tobie teraz tylko powinniśmy myśleć, aby ci uczynić więzienie znośniejszym lub umożliwić ci ucieczkę. Potrzebowałbyś wielu lat, aby zrobić ponownie to, co ja tu zrobiłem, a co mogło być stracone w jednej chwili, gdyby się dozorcy dowiedzieli o naszych zamiarach. Nie smuć się zresztą, loch nie pozostanie po mnie długo pusty. Gdy umrę, inny biedak zajmie moje miejsce i pojawisz się przed nim jak anioł pocieszyciel. Może będzie silny, młody i cierpliwy jak ty i będzie mógł ci pomóc w ucieczce, podczas gdy ja ci tylko przeszkadzałem. Nie będziesz miał już uczepionego u siebie półtrupa, co ci paraliżuje wszystkie ruchy. Bóg wreszcie chce coś dla ciebie zrobić, daje ci więcej niż odbiera i już czas, żebym umarł. Edmund zdołał tylko załamać ręce i krzyknął. O, mój przyjacielu, nie mów tak! I wreszcie odzyskując siły osłabione tak nagłym ciosem i odwagę odjętą słowami starca, rzekł. Jeśli raz już księdza ocaliłem, ocalę i drugi. Podniósł nogę od łóżka i wydobył z niej flakonik, nadal napełniony do 1/3 uzdrawiającym płynem. Proszę, niech ksiądz zobaczy, jeszcze mamy dużo tego zbawiennego płynu. Prędzej, prędzej niech mi ksiądz mówi, co mam teraz robić. Czy tym razem są jakieś nowe wskazania? Niechże ksiądz mówi.
Nie ma żadnej nadziei, odpowiedział Faria, potrząsając głową. Ale mniejsza o to. Bóg, stwarzając człowieka i zakorzeniając w jego sercu tak ogromną miłość do życia, życzy sobie widać, aby człowiek czynił wszystko, co możliwe, aby to życie zachować, choćby i trudne, ale zawsze tak cenne. O tak, tak, zawołał Dantes. I mówię, że uratuję księdza. Dobrze, próbuj więc. Zimno mnie już ogarnia. Czuję, że mi krew napływa do mózgu. Już mną trzęsie to okropne drżenie, które powoduje, że szczękają mi zęby. Kości wydają się pękać. W 5 minut choroba owładnie mną całkiem. Za kwadrans będę już trupem. O! Krzyknął Dantes, przepełniony rozpaczą. Zrobisz tak samo jak poprzednio, tylko nie czekaj tak długo. Wszystkie mechanizmy życia działają już we mnie słabiej, a śmierć, dodał, wskazując na sparaliżowane ramię i nogę, będzie miała tylko połowę roboty. Jeżeli wlejesz 12 kropel płynu i przekonasz się, że nie odzyskuje przytomności, wtedy wlej całą resztę. Teraz zanieś mnie na łóżko, bo się nie mogę utrzymać o własnych siłach. Edmund wziął na ręce starca i ułożył go na łóżku. Teraz, przyjacielu, rzekł Faria, jedyna pociecha mojego nędznego życia, którą mi Bóg zesłał wprawdzie trochę późno, ale jednak zesłał, ty, mój darze nieoceniony, za który mu dziękuję, gdy się mam z tobą rozstać na wieki, życzę ci szczęścia i dobra wszelkiego, jakiego jesteś godny. Błogosławię cię, synu. Młodzieniec padł na kolana, opierając głowę o łóżko. Ale posłuchaj jednak tego, co ci w tej ostatniej chwili powiem. Skarb spadów istnieje. Bóg pozwolił teraz, że nie ma dla mnie w tej chwili ani odległości, ani przeszkody. Widzę ten skarb w głębi drugiej groty. Mój wzrok przenika już głębie ziemi. Razi mnie blask tych bogactw. Jeżeli uwolnisz się stąd, pamiętaj, że stary ksiądz, którego wszyscy mieli za szaleńca, nie był nim. Jedź na Monte Christo, używaj naszej fortuny, wykorzystaj ją, boś dosyć wycierpiał. Gwałtowne konwulsje przerwały mowę starcowi. Dantes podniósł głowę i ujrzał, że oczy zachodzą mu czerwienią. Wyglądało to tak, jakby fala krwi sięgnęła mu z piersi na twarz. Żegnaj, żegnaj, jęknął Faria, z konwulsyjnym drżeniem chwytając młodzieńca za rękę. Żegnaj. Jeszcze nie, jeszcze nie, zawołał Edmund. Nie opuszczaj mnie. O Boże, pomóż. Ratunku, do mnie. Cicho, Cicho, szeptał konający, żeby nas nie rozłączyli, jeżeli mnie ocalisz. Ach, prawda. O tak, tak, niech ksiądz będzie spokojny. Uratuję księdza. Zresztą zdaje mi się, że chociaż bardzo ksiądz cierpi, to jednak daleko mniej niż za pierwszym razem. Ach, nie łudź się. Mniej cierpię, bo mam mniej siły, żeby cierpieć. W twoim wieku można mieć wiarę w życie, to przywilej i cecha młodości, wierzyć i mieć nadzieję, ale starzy widzą śmierć wyraźniej. Och, oto ona, nadchodzi. To już koniec. Wzrok mi gaśnie, rozum się miesza. Daj mi rękę, Edmundzie. Żegnaj. I czyniąc ostatni wysiłek, którym zebrał całą swoją siłę, podniósł się. Monte Christo. Nie zapominaj o Monte Christo. I opadł na łóżko. Ten napad był potworny. Powykręcane członki, nabrzmiałe powieki, krwawa piana, bezwładne ciało. Tyle pozostało na tym łożu boleści z istoty rozumnej, która przed chwilą jeszcze tu leżała. Dantes chwycił lampkę, postawił u wezgłowia. Pełgające światło rzucało dziwny, fantastyczny poblask na tę zniekształconą twarz, ciało nieruchome i skurczone. Z oczyma wlepionymi w księdza młodzieniec czekał na chwilę, w której miał zacząć ratunek. Gdy wydało mu się, że już nadszedł ten moment, wziął nóż, rozwarł zęby, co mu teraz przyszło z mniejszą trudnością niż za pierwszym razem, odliczył 12 kropel płynu i czekał. Flaszeczka zawierała drugie tyle mikstury. Czekał 10 minut, kwadrans, pół godziny. Ksiądz nie poruszył się. Drżący, ze zjeżonymi włosami, oblany zimnym potem, liczył sekundy po biciu własnego serca. Wreszcie pomyślał, że nadeszła już chwila powtórnej i ostatniej próby. Zbliżył flaszeczkę do posiniałych ust Farii i nie potrzebując już podważać szczęk, bo pozostały rozchylone, wlał resztę płynu. Lekarstwo wywarło elektryzujący skutek. Gwałtowny skurcz wstrząsnął całym ciałem starca. Otwarły się oczy, ale ich widok przerażał. Wyrwało mu się z piersi westchnienie podobne do rzężenia. Potem to rozedrgane ciało zaczęło wracać do pierwotnego bezruchu. Tylko oczy pozostały otwarte. Upłynęło pół godziny, godzina, półtorej. Przez te półtorej godziny Edmund pochylony nad przyjacielem słuchał z trwogą, przyłożywszy mu dłoń do piersi, jak zamierało zwolna coraz głuchsze i odleglejsze bicie serca. Czuł, jak stopniowo stygło ciało. Znikły wreszcie ostatnie ślady życia. Ucichło echo ostatniego uderzenia serca. Twarz zsiniała, zmatowiały otwarte oczy.
Była już szósta. Dzień zaczął już przenikać do lochu. Blade światło, które zalało cele, przyćmiło gasnące światło lampki. Dziwne refleksy światła przemykały po twarzy trupa i nadawały mu chwilami pozory życia. Dopóki trwała ta walka dnia z nocą, Dantes mógł jeszcze wątpić, ale skoro tylko zajaśniał dzień, pojął, że jest sam na sam z trupem. Wówczas ogarnął go okropny, nieprzezwyciężony strach. Nie śmiał teraz dotykać tej dłoni zwieszonej z łóżka, nie śmiał patrzeć w te nieruchome, zbielałe oczy, których nie mógł przymknąć, bo same się otwierały. Zgasił lampkę, ukrył ją starannie i uciekł, nasuwając z trudem płytę na otwór nad głową. Zresztą był już czas po temu, zbliżał się dozorca. Tym razem zaczął odwiedziny od celi Dantesa. Następnie miał udać się do lochu Farii ze śniadaniem i z czystą bielizną. Wyszedł. Nic nie wskazywało, że ów człowiek wie, co się tam wydarzyło. Wtedy niewymowna ciekawość ogarnęła Dantesa, by dowiedzieć się, co też się będzie działo w celi nieszczęśliwego księdza. Wczołgał się więc do podkopu i dotarł do jego wylotu w samą porę, by usłyszeć, jak dozorca woła na pomoc. Wkrótce nadeszli inni dozorcy, potem dały się słyszeć owe ciężkie i jednostajne kroki, tak właściwe żołnierzom, nawet gdy nie są na służbie. Potem nadszedł komendant. Edmund usłyszał skrzypienie łóżka, na którym poruszano ciałem. Słyszał głos komendanta, który rozkazywał oblać księdzu twarz zimną wodą, a widząc, że ten środek nie poskutkował, posłał po lekarza. Komendant wyszedł. Do uszu Dantesa dotarło jeszcze kilka słów współczucia zmieszanych z szyderstwami i ze śmiechami. No idźmy już, odezwał się ktoś. Przecież ten wariat poszedł po swoje skarby, szczęśliwej mu drogi. No, ale i tak z tymi swoimi milionami nie będzie miał czym zapłacić za trumnę, rzekł drugi. Trumny na zamku wcale tyle nie kosztują. Może będą mieli dla niego jakieś względy. Przecież to osoba duchowna. No pewnie. Uhonorują go workiem. Edmund słuchał i nie tracił ani słowa, ale też niewiele rozumiał. Na koniec głosy umilkły i wydało mu się, że dozorcy wyszli z celi. Nie wszedł tam jednak. Przy zmarłym mógł przecież czuwać któryś z dozorców. Został więc na miejscu milczący, w bezruchu, wstrzymując nawet oddech. Po godzinie przerwy słaby odgłos zakłócił ciszę i jął narastać. Powrócił komendant, a z nim przyszli lekarz i kilku oficerów. Nastąpiła chwila milczenia. To na pewno lekarz przystąpił do łóżka i oglądał zmarłego. Wkrótce dały się słyszeć pytania. Lekarz rozpoznał chorobę, która dotknęła starca i oświadczył, że ksiądz nie żyje. W padających pytaniach i odpowiedziach wyczuć można było lekceważenie, które oburzyło Edmunda. Wydawało mu się, że cały świat powinien odczuwać choć część tej sympatii, jaką darzył biednego księdza.
Nie cieszy mnie to bynajmniej, rzekł komendant w odpowiedzi na oświadczenie lekarza, że starzec rzeczywiście zmarł. To był ba- bardzo łagodny więzień. Bawił nas swoim bzikiem, a i łatwo go było strzec. O tak, wtrącił dozorca. Tego to można było wcale nie pilnować, proszę pana komendanta. On by tu przesiedział i 50 lat, a ręczę, że ani razu nie pomyślałby o ucieczce. A jednak myślę, odpowiedział komendant, że należałoby jednak upewnić się, czy więzień rzeczywiście umarł. Nie wątpię o pańskiej wiedzy, doktorze, ale jestem tu za wysoko, za wszystko odpowiedzialny. Znowu nastało absolutne milczenie. Dantes domyślił się, że lekarz zabrał się ponownie do badania trupa. Możesz pan być spokojny, rzekł wreszcie lekarz. On nie żyje. Ręczę za to. Wiesz pan bardzo dobrze, nalegał komendant, że w podobnych wypadkach nie poprzestajemy tylko na obejrzeniu zwłok. Pomimo oczywistych pozorów, niech pan będzie łaskaw dokonać dzieła do reszty, czego wymagają przepisy. A więc niech rozgrzeją do czerwoności żelazo, rzekł lekarz, chociaż to jest doprawdy zbyteczne. Ten rozkaz przejął Dantesa drżeniem. Dały się słyszeć szybkie kroki, skrzypienie drzwi, ktoś chodził tam i z powrotem po celi. W chwilę później wszedł klucznik więzienny i oznajmił: no to rozpalone węgla, w nich żelazo. Nastała znowu chwila ciszy. Potem zaskwierczało przypiekane ciało i silny, mdlący odór przeniknął nawet przez mur, za którym Dantes nasłuchiwał z największym przerażeniem. Od tej woni zwęglonego ludzkiego ciała potem zrosiło się czoło młodzieńca, który bliski był już omdlenia. Widzisz pan, że nie ma żadnych wątpliwości, rzekł lekarz. Przypalanie pięt jest decydujące. Biedny wariat wyleczył się ze swojego szaleństwa i uwolnił z więzienia. Czy nie nosił czasem nazwiska Faria? Zapytał jeden z obecnych. Tak, tak właśnie. Według tego, co utrzymywał, miało to być bardzo stare nazwisko. Zresztą był to człowiek bardzo uczony i rozumny pod każdym względem, poza jednym, gdy rozprawiał o swoich skarbach. W tej sprawie nie dawało się z nim dogadać. To jest choroba zwana monomanią, rzekł lekarz. Nie mieliście nigdy powodu, aby się na niego uskarżać? Zapytał komendant dozorcy, co zwykle przynosił księdzu żywność. No nigdy, panie komendancie, rzekł dozorca. Przeciwnie, nieraz opowiadał mi bardzo ciekawe historie, a gdy razu jednego moja żona była chora, dał mi receptę na lekarstwo, które ją uleczyło. A, proszę, proszę, nie wiedziałem, że miałem tutaj kolegę, zadrwił lekarz. Spodziewam się, panie komendancie, dodał ze śmiechem, że raczysz z nim postąpić z należytymi względami. Naturalnie, bądź pan spokojny. Wyprawimy mu przyzwoity pogrzeb. Będzie miał najlepszy worek, jaki znajdziemy. Wystarczy to panu?
Czy mamy wykonać tę ostatnią formalność w obecności pana komendanta? Zapytał dozorca. Oczywiście, tylko pospieszcie się, nie mogę przecież tu tkwić przez cały dzień. Znowu dała się słyszeć krzątanina. W chwilę potem szelest rozkładanego płótna dobiegł uszu Edmunda. Skrzypnęło łóżko, na posadzce rozległy się ciężkie kroki, jakby ktoś podnosił wielki ciężar. Następnie łóżko znów skrzypnęło pod tym ciężarem. Zobaczymy się więc wieczorem, rzekł komendant. Czy będzie msza? Zapytał jeden z oficerów. Niemożliwe, rzekł komendant. Kapelan poprosił mnie właśnie wczoraj o urlop na tydzień. Chce się udać do Hieres. Zaręczyłem mu w imieniu wszystkich naszych więźniów, że nie będzie potrzebny. <laughs> Biedny ksiądz niepotrzebnie się pospieszył, miałby swoje rekwiem. Co tam, odezwał się lekarz z bezbożnością właściwą dla ludzi tego stanu. Staruszek był przecież duchownym. Bóg będzie miał wzgląd na niego i nie pozwoli, aby piekło cieszyło się złośliwie, że mu przysłano księdza. Ogólny śmiech skwitował ten prymitywny żart. Tymczasem trwało owijanie ciała w całun. Przyjdźcie wieczorem, rzekł na koniec komendant. O której? Zapytał klucznik. O 10 albo 11. Czy ma ktoś czuwać przy nieboszczyku? Na po co? Zamknąć celę, jak się zamykało, gdy żył i tyle. Odgłos oddalających się kroków powoli zanikał, głosy ucichły, drzwi skrzypnęły, klucz zazgrzytał w zamku, zgrzytnęły zasuwy i nastała cisza, bardziej posępna od ciszy, która towarzyszy samotności. Cisza śmierci zawładnęła wszystkim, wśliznęła się nawet do zlodowaciałego serca młodzieńca. Wtedy bardzo powoli wypchnął głową płytę i rozejrzał się badawczo po celi. Cela była pusta. Dantes wyczołgał się spod kopu.